Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, niech pokój Pański będzie z wami wszystkimi. Dziś przynoszę wam jedną z najpotężniejszych i najbardziej transformujących modlitw, jakie kiedykolwiek poznałem. Cudowną modlitwę do świętego Ojca Pio. Na naszym kanale byliśmy świadkami prawdziwych cudów za wstawiennictwem tego ukochanego świętego. Ty, który oglądasz teraz, być może nosisz w sercu głęboki niepokój, pilną prośbę, potrzebę, która wydaje się niemożliwa do spełnienia. Albo może jesteś tu, wstawiając się za kimś, kogo kochasz, dzieckiem, rodzicem, przyjacielem, który desperacko potrzebuje cudu. Wiedz, że nie trafiłeś tu przypadkiem. To sam święty Ojciec Pio przyprowadził cię do tej modlitwy. Chcę podzielić się z wami kilkoma z licznych świadectw, które codziennie otrzymujemy na naszym kanale. Pani Magdalena z Warszawy straciła wszelką nadzieję na uwolnienie syna z narkotyków. Po dwudziestu pierwszym dniach odmawiania tej modlitwy, jej syn dobrowolnie poprosił o pomoc i dziś jest całkowicie zdrowy. Pan Wojciech z Krakowa stał na skraju bankructwa, z długami, które wydawały się niemożliwe do spłacenia. Dzięki wstawiennictwu Ojca Pio pojawiła się nieoczekiwana możliwość pracy, która całkowicie odmieniła jego sytuację finansową. Młoda Agnieszka z Wrocławia cierpiała na chorobę, której lekarze nie potrafili zdiagnozować. Po odprawieniu tej nowenny badania w końcu ujawniły przyczynę i dziś jest zdrowa. Zanim rozpoczniemy tę potężną modlitwę, proszę o trzy gesty wiary. Jednej. Napisz w komentarzach: Ojcze Pio, przyjdź mi z pomocą. To twój pierwszy akt wiary. Drugie. Następnie kliknij przycisk Lubię to. To nie tylko gest cyfrowy, ale sposób na dotarcie z tą modlitwą do innych potrzebujących osób. Trzecie. Na koniec zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwonek powiadomień, aby codziennie otrzymywać modlitwy i przesłania wiary, które przemienią twoje życie duchowe. Szczególna uwaga. To jest bardzo potężna modlitwa, której nie należy przerywać. Proszę, zarezerwuj święty i spokojny moment, aby odmówić ją od początku do końca. Ojciec Pio nauczał nas, że wytrwałość w modlitwie jest kluczowa do otrzymania łask, których tak bardzo potrzebujemy. Udostępnij to nagranie komuś, kto potrzebuje pilnego cudu. Pamiętaj, możesz być narzędziem, którego Bóg używa, aby nieść nadzieję strapionemu sercu. Teraz przygotuj swoje serce. Jeśli to możliwe, zapal świecę, uczyń znak krzyża i razem błagajmy o wstawiennictwo tego potężnego świętego, który nigdy nie opuszcza swoich duchowych dzieci. Rozpoczynajmy tę cudowną modlitwę i pamiętajmy o słowach samego Ojca Pio. Módl się, ufaj i nie martw się.
Drogi święty Ojcze Pio, błogosławiony święty, którego Bóg wybrał z tak wielką miłością, gromadzimy się dziś z sercami pełnymi nadziei, aby modlić się w Twojej obecności. Pośród naszych problemów i trudności prosimy o Twoją pomoc i ochronę Ty, który jesteś tak blisko Najświętszego Serca Jezusa. W tej chwili, gdy tak bardzo potrzebujemy pomocy, zwracamy się do Ciebie, wiedząc, że tak jak za życia, nadal z miłością wysłuchujesz modlitw wszystkich cierpiących. Twoja dusza, tak zjednoczona z Bogiem, nieustannie wylewa błogosławieństwa na wszystkich, którzy szukają Twojej pomocy z prawdziwą wiarą i szczerym sercem. Drogi Ojcze Pio, Ty, który tak dobrze rozumiesz ból cierpiących i znasz ciężar krzyży, które niesiemy, pozwól nam schronić się pod Twoim opiekuńczym płaszczem. Twoja miłość do Jezusa była tak wielka, że On dał Ci szczególne dary, czyniąc Cię kanałem Bożych łask. Z tą samą miłością, z jaką przyjmowałeś ludzi przychodzących do San Giovanni Rotondo, szukających Twojej pociechy, przyjmij teraz nasze modlitwy. Ty, który jeszcze za życia byłeś znany jako święty od cudów, który przemieniałeś życie ludzi swoimi modlitwami i radami, bądź dziś naszym obrońcą przed Bogiem. Przychodzimy z naszymi duszami bardzo potrzebującymi łask, prosząc o Twoją potężną pomoc, ufni, że tak jak za życia nigdy nie odrzuciłeś nikogo potrzebującego, tak i teraz w niebie nadal jesteś pomocą dla strapionych i pociechą dla zrozpaczonych. Niech Twoja święta obecność będzie lekarstwem, które uspokaja nasze zmartwienia, światłem, które rozświetla naszą ciemność, siłą, która podtrzymuje naszą nadzieję. Święty Ojcze Pio, jesteśmy przepełnieni podziwem dla świętości, którą Bóg napełnił Twoje życie. Od najmłodszych lat byłeś szczególnie wybrany przez Pana, a Twoje serce zawsze było otwarte na Jego głos. W Twojej pokorze i prostocie pokazałeś nam, jak prawdziwie kochać Boga i służyć Jego dzieciom. Dziękujemy Bogu za dar Twojego życia, za Twoją niezwykłą zdolność czytania w ludzkich sercach, za godziny spędzone w konfesjonale, gdzie z cierpliwością i miłością prowadziłeś duszę do Boga. Twoja głęboka wiara i bezgraniczna miłość do Jezusa i Maryi są dla nas przykładem i inspiracją. Podziwiamy Twoją wytrwałość w cierpieniu, Twoje bezwarunkowe tak dla Bożej woli, nawet w najtrudniejszych momentach. Przez pięćdziesiąt lat nosiłeś rany Chrystusa na swoim ciele, jednocząc swoje cierpienie z Jego cierpieniem dla zbawienia dusz. Twoje życie było prawdziwym świadectwem świętości.
Z wielką czcią wspominamy Twoje niestrudzone oddanie modlitwie, Twoje długie noce spędzone na rozmowie z Bogiem, Twoje nieustanne wstawiennictwo za tymi, którzy prosili Cię o pomoc. Nawet zmęczenie i choroba nie powstrzymały Cię przed służbą Bogu i ludziom z radosnym sercem. Prosimy Cię, naucz nas tej samej prostoty wiary, tej samej ufności w Bożą opatrzność, tej samej wytrwałości w modlitwie. Pomóż nam zrozumieć, tak jak Ty rozumiałeś, że świętość jest dostępna dla wszystkich, którzy szczerze kochają Boga i służą bliźnim, święty Ojcze Pio. Z głębokim wzruszeniem wspominamy dar świętych stygmatów, którymi Pan Jezus naznaczył Twoje ciało. Te święte rany, które nosiłeś przez ponad pół wieku, były widzialnym znakiem Twojej głębokiej jedności z cierpiącym Chrystusem. Choć bolały Cię nieustannie, nigdy nie narzekałeś, przyjmując je jako szczególny dar od Boga. Pamiętamy, jak starałeś się ukryć te święte znaki przed światem, jak ze skromnością i pokorą znosiłeś ból każdego dnia. Te rany na Twoich dłoniach, stopach i boku były nie tylko źródłem Twojego cierpienia, ale też źródłem łask dla wielu, którzy przychodzili do Ciebie po pomoc i pocieszenie. Kiedy patrzymy na Twoje życie naznaczone bólem stygmatów, uczymy się, że cierpienie przyjęte z miłością może stać się darem dla innych. Ty pokazałeś nam, jak łączyć własne cierpienia z cierpieniem Jezusa, jak ofiarować je za zbawienie dusz i nawrócenie grzeszników. Prosimy Cię dzisiaj, naucz nas przyjmować nasze codzienne krzyże z taką samą miłością i cierpliwością. Pomóż nam zrozumieć, że każde cierpienie ma sens, gdy ofiarujemy je Bogu. Przez Twoje święte rany, które tak wiernie upodobniły Cię do Chrystusa ukrzyżowanego, prosimy o łaskę cierpliwości w naszych własnych próbach. Twój przykład pokazuje nam, że nawet największy ból można przemienić w błogosławieństwo dla innych. Pomóż nam naśladować Twoją cichość i pokorę, Twoją gotowość do przyjęcia woli Bożej, nawet gdy jest ona trudna i bolesna. Niech Twoje stygmaty przypominają nam zawsze o nieskończonej miłości Boga, który nie zostawia nas samych w naszym cierpieniu. Ukochany Ojcze Pio, z wdzięcznością i podziwem wspominamy niezliczone cuda, które Bóg uczynił przez Twoje ręce, gdy chodziłeś po tej ziemi. Twoje życie było wypełnione nadzwyczajnymi znakami Bożej łaski, które przynosiły nadzieję i uzdrowienie tysiącom potrzebujących. Pamiętamy, jak ludzie z całego świata przybywali do San Giovanni Rotondo, szukając Twojej pomocy i modlitwy. Chorzy odzyskiwali zdrowie, zasmuceni znajdowali pocieszenie, zagubieni odnajdywali drogę do Boga.
Twój dar bilokacji pozwalał Ci być obecnym tam, gdzie byłeś najbardziej potrzebny, nawet gdy fizycznie pozostawałeś w swoim klasztorze. Z zachwytem wspominamy Twój dar czytania w ludzkich sercach podczas spowiedzi, jak ze szczególną łaską pomagałeś ludziom zobaczyć ich grzechy i znaleźć drogę do prawdziwej skruchy. Ile dusz powróciło do Boga dzięki Twojemu wyjątkowemu darowi rozpoznawania serc. Twój konfesjonał stał się miejscem niezliczonych nawróceń i duchowych uzdrowień. Dziękujemy Bogu za dar uzdrawiania, którym Cię obdarzył. Tyle matek odzyskało swoje chore dzieci, tyle rodzin zostało uzdrowionych, tyle beznadziejnych przypadków znalazło rozwiązanie przez Twoją świętą interwencję. Twoja modlitwa miała moc przemieniać najbardziej beznadziejne sytuacje w świadectwa Bożej chwały. Z ufnością prosimy, byś tak jak wtedy, również i dziś wstawiał się za nami u Boga. Wierzymy, że w niebie Twoja moc wstawiennicza jest jeszcze większa, a Twoje serce jeszcze bardziej otwarte na nasze potrzeby. Niech cuda, których Bóg dokonał przez Ciebie za życia, będą dla nas znakiem nadziei i przypomnieniem, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, święty Ojcze Pio. Przychodzimy do Ciebie dzisiaj z głęboką potrzebą w naszych sercach. Jak dzieci, które ufają swojemu Ojcu, tak i my przynosimy przed Ciebie nasze troski, cierpienia i prośby. Z wiarą i nadzieją otwieramy przed Tobą nasze serca, wiedząc, że wysłuchasz nas z tą samą miłością, z jaką przyjmowałeś pielgrzymów w San Giovanni Rotondo. Potrzebujemy Twojej szczególnej pomocy w tej pilnej sprawie, która tak bardzo nas niepokoi. Ty, który zawsze mówiłeś, módlcie się, miejcie nadzieję i nie martwcie się, weź nasze prośby w swoje święte ręce. Wiemy, że rozumiesz nasze potrzeby, nawet te niewypowiedziane, bo masz dar patrzenia w głębie ludzkich serc. Z pokorą i ufnością przedstawiamy Ci naszą szczególną prośbę o miejsce na osobistą intencję. Ta sprawa jest dla nas bardzo ważna i pilna, ale poddajemy ją całkowicie woli Bożej, tak jak Ty zawsze to czyniłeś. Prosimy, abyś wstawił się za nami u Boga, przedstawiając Mu nasze potrzeby w sposób, który będzie zgodny z Jego świętą wolą. Wierzymy w Twoją potężną pomoc, święty Ojcze Pio. Tak jak pomagałeś ludziom za życia, nie odmawiając nikomu swojego wsparcia, tak i teraz prosimy Cię o wstawiennictwo w niebie. Twoje słowa, będę mógł zrobić dla was o wiele więcej, gdy będę w niebie, dają nam nadzieję i pewność, że nasza prośba zostanie wysłuchana.
Z dziecięcą ufnością oddajemy Ci tę sprawę, wiedząc, że Twoje ojcowskie serce zrozumie naszą potrzebę. Prosimy, abyś razem z nami błagał Boga o tę szczególną łaskę, jeśli jest ona zgodna z Jego wolą i służy zbawieniu naszych dusz, ukochany Ojcze Pio. W tym szczególnym momencie modlitwy składamy w Twoje święte dłonie całe nasze zaufanie. Jak małe dzieci, które bezgranicznie ufają swojemu Ojcu, tak i my powierzamy Ci wszystkie nasze sprawy, troski i nadzieje. Twoje słowa, módl się i nie martw się, są dla nas pociechą i drogowskazem. Wierzymy głęboko, że Twoje wstawiennictwo u Boga ma szczególną moc. Pamiętamy, jak za życia mówiłeś, zostanę przy bramie nieba, dopóki nie wejdą do niego wszystkie moje duchowe dzieci. Te słowa napełniają nas ufnością, że nie zostawisz nas samych w naszych potrzebach. Z pełnym zawierzeniem oddajemy Ci nasze życie, nasze rodziny, naszą przyszłość. Tak jak Ty zawsze ufałeś Bogu, nawet w najtrudniejszych chwilach swojego życia, tak i my chcemy uczyć się od Ciebie tej prostej, dziecięcej ufności. Pomóż nam zrozumieć, że Bóg najlepiej wie, czego potrzebujemy. Święty Ojcze Pio, Ty, który tak dobrze znasz ludzkie cierpienie i niepewność, weź w swoje ręce wszystkie nasze lęki i obawy. Prosimy, przemień je w głęboką ufność w Bożą opiekę. Twoje życie pokazuje nam, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. Z sercem przepełnionym nadzieją składamy w Twoje ręce wszystkie nasze intencje. Wierzymy, że przedstawisz je przed tronem Bożym z tą samą miłością i troską, z jaką opiekowałeś się wszystkimi, którzy przychodzili do Ciebie za życia. Niech Twoje potężne wstawiennictwo otworzy dla nas bramy Bożego Miłosierdzia, Święty Ojcze Pio, stając przed Tobą z naszymi prośbami, pragniemy też złożyć nasze duchowe zobowiązanie. Rozumiemy, że prawdziwa modlitwa powinna prowadzić do przemiany życia, dlatego obiecujemy pracować nad sobą i stawać się lepszymi ludźmi. Zobowiązujemy się za Twoim przykładem do większej miłości wobec Boga i bliźnich. Chcemy naśladować Twoją cierpliwość w znoszeniu trudności, Twoją wytrwałość w modlitwie i Twoją bezgraniczną miłość do Jezusa i Maryi. Pomóż nam dotrzymać tych przyrzeczeń i nie zniechęcać się, gdy przyjdą trudności. Przyrzekamy bardziej regularnie się modlić, częściej przystępować do sakramentów świętych i z większą uwagą słuchać Słowa Bożego. Tak jak Ty spędzałeś długie godziny na modlitwie, tak i my chcemy znaleźć więcej czasu na rozmowę z Bogiem. Prosimy Cię o pomoc w wytrwaniu w tych postanowieniach. Obiecujemy też starać się być bardziej wyrozumiali dla innych, przebaczać tym, którzy nas skrzywdzili i pomagać potrzebującym.
Chcemy, by otrzymane przez Twoje wstawiennictwo łaski przyniosły dobre owoce nie tylko w naszym życiu, ale też w życiu tych, których spotykamy. W duchu wdzięczności za Twoje wstawiennictwo zobowiązujemy się szerzyć nabożeństwo do Ciebie i świadczyć o Bożej dobroci swoim życiem. Niech nasze czyny będą przedłużeniem naszej modlitwy, a nasze życie stanie się świadectwem działania Bożej łaski, Święty Ojcze Pio. W tej szczególnej chwili modlitwy błagamy Cię o Twoje potężne wstawiennictwo u Boga. Ty, który powiedziałeś, że będziesz mógł nam więcej pomóc z nieba, wysłuchaj naszego wołania. Z głębi naszych serc prosimy Cię o cud, którego tak bardzo potrzebujemy. Wiemy, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, a Twoje wstawiennictwo ma szczególną moc u Jego tronu. Jak kiedyś w San Giovanni Rotondo nie odmawiałeś pomocy żadnemu potrzebującemu, tak i teraz prosimy, nie odmów nam swojej pomocy. Wstawiaj się za nami u Jezusa i Maryi, których tak bardzo kochałeś za życia. Z wiarą i ufnością małego dziecka, które wie, że Ojciec go nie zawiedzie, przedstawiamy Ci nasze błagania. Połącz swoje modlitwy z naszymi, aby zostały wysłuchane przez miłosierne serce Boga. Prosimy Cię, bądź naszym orędownikiem w tej szczególnej potrzebie. Ty, który znasz cierpienie i ból, rozumiesz jak nikt inny pilność naszej prośby. Prosimy, zanieś ją przed tron Boży, okryj ją swoją miłością i przedstaw Bogu jako ofiarę miłą Jego sercu. Niech Twoje święte stygmaty będą pieczęcią naszej modlitwy. Wierzymy w skuteczność Twojego wstawiennictwa i w moc Twojej świętej modlitwy. Jak za życia dokonywałeś cudów, tak i teraz, w chwale nieba, pomóż nam otrzymać tę szczególną łaskę, o którą prosimy. Niech Twoja modlitwa otworzy dla nas skarbiec Bożych łask i miłosierdzia, święty Ojcze Pio. Już teraz, z głębi naszych serc, pragniemy podziękować Ci za Twoje wstawiennictwo i za łaski, które otrzymamy przez Twoją świętą modlitwę. Tak jak uczyłeś za życia, wdzięczność jest kluczem do otrzymywania kolejnych łask. Dlatego chcemy okazać ją, zanim jeszcze ujrzymy owoce naszych próśb. Dziękujemy Ci za to, że nie pozostawiasz nas samych w naszych potrzebach, że jako dobry Ojciec Duchowy troszczysz się o nas z nieba. Jesteśmy wdzięczni za każdą łaskę, każde pocieszenie i każdą pomoc, którą otrzymujemy przez Twoje święte wstawiennictwo. Obiecujemy, że gdy otrzymamy upragnioną łaskę, będziemy świadczyć o Twojej dobroci i mocy Twojego wstawiennictwa. Chcemy, aby inni też poznali, jak wielkim orędownikiem jesteś u Boga i jak wielką moc ma modlitwa za Twoim pośrednictwem. Z serca przepełnionego wdzięcznością przyrzekamy pamiętać o wszystkich otrzymanych łaskach. Będziemy dzielić się świadectwem Bożej dobroci, której doświadczamy przez Twoje wstawiennictwo.
Niech nasze życie stanie się żywym podziękowaniem za wszystko, co dla nas wypraszasz u Boga. Dziękujemy Ci już teraz za wysłuchanie naszych modlitw, za Twoją ojcowską opiekę i za wszystkie cuda, których Bóg dokona w naszym życiu przez Twoje święte wstawiennictwo. Nasza wdzięczność niech będzie jak kadzidło wznoszące się przed tron Boży Święty Ojcze Pio. Razem z Tobą pragniemy teraz uwielbiać Boga za Jego nieskończoną dobroć i miłosierdzie. Łączymy nasze głosy z Twoim, by śpiewać chwałę Panu za wszystkie cuda, które uczynił w Twoim życiu i które nadal czyni przez Twoje święte wstawiennictwo. Wielbimy Boga za dar Twojego życia, za Twoją świętość, która inspiruje nas do lepszego życia. Dziękujemy za Twoje stygmaty, które były widzialnym znakiem Bożej miłości, za Twoje cierpienia, które zjednoczyły Cię tak blisko z Chrystusem, za Twoje nieustanne modlitwy za nas wszystkich. Chwalimy Pana za wszystkie cuda uzdrowień, które dokonały się przez Twoje ręce, za niezliczone nawrócenia w konfesjonale, za pocieszenie, które przynosiłeś strapionym. Dziękujemy za Twoją obecność w niebie, gdzie nadal jesteś naszym potężnym orędownikiem. Z radością i wdzięcznością wielbimy Boga za dar Twojego kapłaństwa, za msze święte, które odprawiałeś z tak wielką pobożnością, za przykład modlitwy i oddania Bogu, który nam zostawiłeś. Twoje życie jest dla nas świadectwem, jak wielkich rzeczy Bóg może dokonać w duszy, która całkowicie Mu się oddaje. Niech nasze uwielbienie połączone z Twoją modlitwą wzniesie się jak wonny kadzidło przed tron Boży. Razem z Tobą śpiewamy hymn chwały Bogu Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu za wszystkie łaski i błogosławieństwa, które otrzymujemy przez Twoje święte wstawiennictwo, święty Ojcze Pio. Kończąc naszą modlitwę, jeszcze raz oddajemy się w Twoje święte ręce. Jak dzieci, które zawierzają wszystkie swoje sprawy kochającemu Ojcu, tak i my składamy w Twoje dłonie naznaczone stygmatami wszystkie nasze prośby, nadzieje i pragnienia. Prosimy Cię, okryj nas swoim błogosławieństwem i opieką. Niech Twoja święta obecność towarzyszy nam w każdej chwili naszego życia, w radościach i smutkach, w zdrowiu i w chorobie. Bądź przy nas szczególnie w momentach trudnych, kiedy najbardziej potrzebujemy Twojego wsparcia i pocieszenia. Wierzymy mocno w Twoją obietnicę, że będziesz pomagał nam z nieba jeszcze bardziej niż za życia ziemskiego. Z tą ufnością powierzamy Ci nasze rodziny, naszych bliskich, nasze codzienne sprawy i troski. Bądź naszym przewodnikiem na drodze do świętości. Niech Twoje błogosławieństwo spłynie na nas wszystkich, którzy z wiarą wzywamy Twojego wstawiennictwa.
Prosimy, przedstaw nasze modlitwy przed tronem Bożym i wyproś nam łaski, których potrzebujemy do zbawienia naszych dusz i do godnego życia chrześcijańskiego. Z wdzięcznością i miłością kończymy tę modlitwę, ufając w Twoją nieustanną opiekę i wstawiennictwo. Przez Chrystusa Pana naszego, w jedności z Duchem Świętym, niech wszelka chwała i cześć będzie Bogu Ojcu na wieki wieków. Amen, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Dziękujemy, że towarzyszyliście nam w tej potężnej modlitwie do świętego Ojca Pio. Wasza obecność i wiara czynią tę chwilę jeszcze bardziej wyjątkową. Jeśli ta modlitwa dotknęła waszego serca, prosimy, podzielcie się nią z innymi osobami, które mogą potrzebować szczególnej łaski. Aby nadal otrzymywać więcej modlitw i treści duchowych takich jak ta, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Kliknijcie przycisk subskrypcji i włączcie dzwonek powiadomień, aby otrzymywać informacje o każdej nowej modlitwie czy przesłaniu wiary, które opublikujemy. Udostępnijcie to wideo swojej rodzinie i przyjaciołom. Kto wie, może ktoś z waszych bliskich potrzebuje właśnie tej modlitwy w tej chwili. Bądźcie narzędziem Boga, niosąc pocieszenie i nadzieję poprzez te święte słowa. Kontynuujcie oglądanie i rozważanie modlitwy, która pojawia się na ekranie. Pozwólcie, aby każde słowo głęboko dotknęło waszego serca. Pamiętajcie słowa samego Ojca Pio. Módl się, ufaj i nie martw się. Niech Bóg was obficie błogosławi i niech święty Ojciec Pio wstawia się za wami wszystkimi i waszymi rodzinami. Zostańcie z Bogiem i do zobaczenia w następnym filmie.